Dzień dobry, z tej strony Dominika, witam serdecznie. Tak jak obiecałam w pierwszym odcinku, mamy kolejny odcinek, którego tematem jest wiara. Chciałabym troszeczkę nawiązać do pierwszego odcinka, w którym poinformowałam Was, że tematem i fundamentem całego tego przesłania jest podwyższona wrażliwość, w moim przypadku bardzo wysoko podwyższona, z czego narodziły się również dwie inne dziedziny, takie jak energia i wiara, które same współgrają w mojej osobie. Dzisiejszym tematem będzie wiara. Na samym początku chciałabym również zaznaczyć, że wszystko to, co będzie wypowiedziane moimi ustami, to jest moje życiowe doświadczenie. Każde sekundy, minuty, miesiące, a dokładnie prawie 4 lata mojego życia. I chciałabym, tak jak już wcześniej wspominałam w pierwszych odcinkach, zacząć wszystko małymi kroczkami i powolutku, żebyście mogli zrozumieć, dlaczego to się wszystko wydarzyło, jak powoli do tego wszystkiego dochodziłam, żebyście mogli może zobaczyć, a myślę, że na pewno swoje cechy i dostać tej pomocy, której jest czasem trudno odnaleźć, a szczególnie w tych czasach, i zrozumienia też, kim się jest, a szczególnie w tych wszystkich kategoriach, dziedzinach, ponieważ są one trudne do zrozumienia. Także dzisiaj wiara. Jak to się wszystko zaczęło? No to jedziemy od początku. To są już prawie 4 lata mojego procesu. Zaczęło to się od uczucia, które było tak nieznane, tak trudne, tak dziwne. Ja nie wiedziałam, co się wydarzy. Ja nie wiedziałam, gdzie to wszystko brnie. Jedno, co wiedziałam, że to pochodzi od dobrego. A jeżeli od dobrego, to od razu pierwszą moją myślą był Pan Bóg. Kiedy to wszystko się wydarzyło, nie byłam blisko z Panem Bogiem, nie byłam blisko z wiarą. Wcześniej, jako dziewczynka, bardzo lubiłam chodzić do kościoła i też uczestniczyłam często we mszy świętej i praktykowałam wiarę.
Niestety w przeciągu ostatnich lat to się bardzo zmieniło. Zgubiłam gdzieś Pana Boga w swojej drodze. Nie był On obecny. Zostawiłam gdzieś to wszystko. Brnęłam, ciągnęłam w swoim kierunku. No, Pan Bóg mnie znalazł, teraz o tym wiem, jestem bardzo Mu za to wdzięczna. Ale jak to nie była też bardzo taka łatwa droga, nie, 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 to nie jest tak wszystko od razu już masz, dostajesz, jestem, dotykam Cię, łapię Cię i się dzieje. To było teraz, o tym wiem, ale to dojdziemy kroczkami małymi. To był moment, który pokazał mi w moim odczuciu, w odczuciu mojego serca, złe uczynki, rzeczy, które według mojej duszy, mojego odczucia były złe. Czyli można by nazwać je grzechami. Gdzie wcześniej ja w ogóle się tym nie zajmowałam. Żyłam z dnia na dzień, robiłam rzeczy, które trzeba, zupełnie przeżywałam życie inaczej. Dla mnie to było teraz z perspektywy czasu. Ten moment mogę go szczerze nazwać przebudzeniem. I co się wtedy wydarzyło? Wydarzył się moment, można to też nazwać i powiedzieć, że było to po prostu wołanie i otwarcie mojego serca. Moje serce zaczęło mówić. Z czego jestem bardzo wdzięczna Panu Bogu za to, że mnie znalazł, że pozwolił mojemu sercu mówić, gdzie w danym momencie w ogóle się tak nie czułam. Ja nie wiedziałam, co się dzieje. Ja musiałam to wszystko sobie poukładać. Wiedziałam, że to jest w moim odczuciu Pan Bóg, no bo dobro to jest Pan Bóg. Ale to jeszcze nie było tak od razu, że ja zaczęłam się modlić, że ja chodziłam do kościoła. Nie, to był początek procesu. Teraz wiem, że to było doświadczenie Ducha Świętego. Wcześniej i w tym momencie nie miałam o tym zielonego pojęcia. Ja się po prostu wystraszyłam. A co się dzieje, gdy człowiek się wystraszy? Wtedy pojawia się złe uczucie. I wtedy brniemy nie w tą stronę, którą trzeba, czyli zaczynamy się obwiniać. I tak też się stało ze mną. Rozpoczęła się walka między dobrem i złem.
I była to długa walka, to nie stało się tak od razu. Ja to czułam, ja czułam w środku w sobie, że dobro walczy ze złem. My możemy to różnie sobie nazywać osobami, zjawiskami. Ja nazwę to dobro walczyło ze złem. I takie też było moje odczucie. I myślę, że na ten dzisiejszy odcinek to będzie wystarczająca informacja, ponieważ w kolejnym odcinku chciałabym przejść do kolejnego etapu, jak to dalej się toczyło, jak ja to dalej przeżywałam. Ale chciałabym to naprawdę krok po kroku z Wami omawiać, ponieważ nie wszystko na jeden raz, żeby każdy odcinek miał też swoje przemyślenie i swoje odczucia. Dlatego przemyślcie sobie to, co powiedziałam też, jak to na Was wpłynęło, czy dało to jakąś wskazówkę, czy może ktoś miał podobne doświadczenie, czy może ktoś był w podobnej sytuacji, a może w identycznej sytuacji. I zapraszam do mojego kolejnego odcinka pod tytułem Wiara. Pozdrawiam serdecznie, Dominika. Życzę miłego dnia. Pa, pa.